Przyszliśmy dzisiaj ze szkoły podstawowej nr 3 imienia Stanisława Wróbla Jaskółki w Wyszkowie. Tutaj na miejscu mieliśmy krótką odprawę, gdzie pani wytłumaczyła nam jakieś główne zasady BHP i tak dalej.
Podczas naszej pierwszej lekcji programu ROK nad rzeką nauczyliśmy się, dlaczego warto segregować śmieci, ile czasu rozkładają się śmieci.
W trakcie sprzątania znaleźliśmy dużo butelek, niedopałków papierosów, różnego rodzaju papiery, koszyki, takie też małe śmieci, ale widzimy, że jest ich coraz mniej dzięki takim akcjom.
Nawet mniejsze śmieci mogą spowodować zagrożenie dla natury. Śmieci to nie tylko plastik i szkło, ale również metale ciężkie i substancje, które przedostają się do wnętrza ziemi i wody.
Gra terenowa jest najfajniejszą formą zdobywania wiedzy, bo jest aktywna, tak? Nie bierna, tylko interaktywna. Biega się albo chodzi i zdobywa wiedzę.
ROK nad rzeką jest dla naszej klasy 6A fajnym doświadczeniem, alternatywą edukacyjną. Dzieciaki mogą wyjść na świeżym powietrzu, mogą doświadczyć pewnych różnych obserwacji związanych z przyrodą, która otacza nas wokół.
Gra terenowa nie była w jednym miejscu, ale ogólnie było bardzo fajnie, przeszliśmy się, dotleniliśmy i była bardzo dobra zabawa.
Po grze terenowej wróciliśmy do punktu startu i zobaczyliśmy, co można zrobić z śmieci. Na przykład doniczki z butelek i butów. Na pozór to są śmieci, ale można z nich zrobić super rzeczy.
Wszystkiego dowiedzieliśmy się dzięki operacji Czysta Rzeka nad brzegiem Bugu.
Dzieciaki bardzo zaangażowane, aktywne, fajne, wesołe, w ogóle fajna grupa. Dużo pytań zadawali, poważnie podchodzili do tematu. Dużo rzeczy nowych było dla nich, bo mimo że segregacja odpadów jest jakoś tam znana, to okazuje się, że nie wszystkie aspekty są znane i pięknie było patrzeć, jak po przeczytaniu, że właśnie na przykład potłuczone szkło stanowi śmiertelne zagrożenie dla zwierząt poprzez zranienie albo połknięcie, albo może spowodować pożar i dzieciaki po prostu zbierały najmniejszą kruszynkę szkła, myśląc o tych krecikach. I po takim szkoleniu, po takiej grze, po takiej dawce wiedzy, myślę, że nie ma opcji, żeby ktoś wziął papierek i go wyrzucił po prostu w krzaki. No nie da się.
Rok nad rzeką!